Czerwiec tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Krótko po zakończeniu drugiej wojny światowej w Europie. Amerykańscy żołnierze poszukujący zbrodniarzy wojennych odpowiedzialnych za zbrodnie popełnione podczas drugiej wojny światowej przybywają do klasztoru kapucynów w Altötting w Niemczech. Znajdują tam człowieka, którego szukali, katolickiego księdza. Nie jest to jednak zwykły ksiądz. To były prezydent faszystowskiego państwa słowackiego, które podczas drugiej wojny światowej ściśle współpracowało z nazistowskimi Niemcami i wysyłało dziesiątki tysięcy słowackich Żydów do obozów koncentracyjnych, gdzie spotkała ich śmierć. Nazywa się Jozef Tiso. Jozef Tiso urodził się trzynastego października tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku w Bycza, ówczesnej części Austro-Węgier. Jego ojciec był rzeźnikiem, a Jozef wychowywał się w religijnej rodzinie. Ponieważ był doskonałym uczniem z talentem do języków, zwłaszcza węgierskiego i niemieckiego, zwrócił na siebie uwagę biskupa rzymskokatolickiej diecezji Nitra, Imricha Bende, który wysłał go na studia teologiczne na Uniwersytecie Wiedeńskim w tysiąc dziewięćset szóstym roku. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku Jozef Tiso został wyświęcony na księdza, a rok później ukończył studia jako doktor teologii. Po powrocie do ojczyzny Tiso został księdzem pomocniczym w trzech parafiach na terenie dzisiejszej Słowacji. Prowadził szeroko zakrojoną działalność edukacyjną i społeczną wśród miejscowej ludności oraz walczył z ubóstwem i alkoholizmem. Uważa się, że to właśnie w tym czasie ukształtowały się jego antysemickie poglądy. Tiso obwiniał żydowskich właścicieli karczm za rosnący alkoholizm, a także był członkiem Stowarzyszenia Samopomocy sprzedającego żywność i odzież taniej niż lokalny sklep, którego właścicielem był Żyd. Po wybuchu pierwszej wojny światowej dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset czternastego roku Jozef Tiso służył jako ksiądz wojskowy w siedemdziesiątym pierwszym Pułku Piechoty Armii Austro-Węgierskiej, który składał się głównie ze słowackich żołnierzy. Podczas duchowej opieki nad rannymi i umierającymi żołnierzami Tiso na własnej skórze doświadczył okropieństw wojny. Pod koniec tysiąc dziewięćset czternastego roku Tiso zachorował na poważną chorobę nerek i jego kariera wojskowa dobiegła końca. Rozpad imperiów rosyjskiego, niemieckiego, osmańskiego i austro-węgierskiego doprowadził do powstania niepodległych państw, w tym Polski i Czechosłowacji, która powstała w październiku tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, kiedy ogłosiła niepodległość od Austro-Węgier. Obejmowała ona czeskie prowincje Czech i Moraw, Słowację, prowincję Rusi Podkarpackiej, która zajmowała wschodni region Czechosłowacji oraz części Śląska Austriackiego.
pięćdziesiąt procent populacji Czechosłowacji stanowili Czesi. Niemcy i Słowacy stanowili odpowiednio dwadzieścia dwa i szesnaście procent. Reszta to Węgrzy, Ukraińcy, Żydzi i Polacy. Pierwsza wojna światowa zakończyła się jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, kiedy niemiecka delegacja podpisała rozejm w lesie Compiègne we Francji. Wprowadzenie nowych broni, takich jak karabiny maszynowe i wojna gazowa, doprowadziło do ogromnych strat, a wojna pochłonęła życie dziesięciu milionów żołnierzy. Straty materialne i przemysłowe były katastrofalne. W rezultacie zwycięskie mocarstwa narzuciły szereg traktatów pokonanym państwom. Traktat wersalski z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku obarczał Niemcy odpowiedzialnością za rozpętanie wojny i ogromne straty materialne. Traktat wymagał demilitaryzacji Nadrenii, rozległych płatności reparacyjnych ze strony Niemiec i utraty trzynastu procent przedwojennych terytoriów Niemiec, w tym okręgu Hlučín, który Niemcy musiały przekazać Czechosłowacji. Traktat został podpisany dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w Pałacu Wersalskim. Hańba porażki i porozumienie pokojowe z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku odegrały ważną rolę w powstaniu nazizmu w Niemczech i wybuchu drugiej wojny światowej zaledwie dwadzieścia lat później. W grudniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, na kilka miesięcy przed traktatem wersalskim z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, Jozef Tiso dołączył do Słowackiej Partii Ludowej, skrajnie prawicowej, klerykalno-faszystowskiej partii politycznej o autorytarnej ideologii. Partia została założona przez Andrzeja Hlinkę, słowackiego księdza katolickiego w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Po upadku Cesarstwa Austro-Węgierskiego pod koniec pierwszej wojny światowej i utworzeniu Czechosłowacji w październiku tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Andrzej Hlinka sprzeciwiał się czechosłowakizmowi, który podkreślał wzajemność Czechów i Słowaków i domagał się słowackiej autonomii. Jozef Tiso stał się popularnym mówcą partii, stopniowo umacniając swoją pozycję dzięki energii, inteligencji i elitarnemu wykształceniu. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku partia zmieniła nazwę na Słowacką Partię Ludową Hlinki. Tiso stał się jednym z liderów partii, a po tym, jak został czechosłowackim ministrem zdrowia i wychowania fizycznego w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, niespodziewanie odmówił przyjęcia mieszkania zapewnionego przez rząd, zatrzymując się w jednym z praskich klasztorów. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku Tiso został oficjalnym wiceprzewodniczącym Słowackiej Partii Ludowej Hlinki i wydawał się być przeznaczony na następcę Hlinki.
W latach po pierwszej wojnie światowej w Związku Radzieckim i we Włoszech powstały reżimy totalitarne, kierowane przez dyktatorów takich jak Józef Stalin czy Benito Mussolini. Ta forma rządów zakazywała działalności wszelkich partii opozycyjnych, a państwo starało się przejąć kontrolę nad każdym aspektem życia publicznego i prywatnego. W połowie lat trzydziestych poglądy Tiso również przesunęły się w kierunku idei autorytarnych i totalitarnych. Wielokrotnie deklarował, że Słowacka Partia Ludowa Hlinki jest jedyną partią reprezentującą Słowaków i jedyną, która przemawia w imieniu narodu słowackiego. Adolf Hitler został dyktatorem w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, gdy jego partia nazistowska doszła do władzy. Jednym z powodów było to, że wielu Niemców nie mogło pogodzić się z porażką swojego kraju w pierwszej wojnie światowej, argumentując, że zdrada i słabość na tyłach sparaliżowały i ostatecznie spowodowały załamanie frontu. Twierdzili, że Żydzi zrobili wiele, by szerzyć defetyzm i tym samym zniszczyć niemiecką armię. Interpretowali warunki traktatu wersalskiego i związane z nim wysokie odszkodowania jako zemstę zwycięzców i rażącą niesprawiedliwość. Hitler twierdził, że komuniści i Żydzi zrzekli się niemieckiego honoru na rzecz haniebnego pokoju. Reżim nazistowski zaczął nie tylko ograniczać prawa obywatelskie i prawa człowieka Żydów, zakładając pierwsze obozy koncentracyjne, ale także zażądał zwrotu kraju sudeckiego do Rzeszy Niemieckiej. Sudety były obszarem granicznym Czechosłowacji, na którym mieszkała etniczna niemiecka ludność Czechosłowacji. W tej części Czechosłowacji znajdowały się również pozycje obronne armii czechosłowackiej na wypadek wojny z Niemcami. Późnym latem tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku Hitler zagroził wybuchem wojny europejskiej, jeśli Sudety nie zostaną oddane Niemcom. Przywódcy Wielkiej Brytanii, Francji, Włoch i Niemiec zorganizowali konferencję w Monachium między dwudziestym dziewiątym a trzydziestym września tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. W tym, co stało się znane jako Układ Monachijski, zgodzili się na niemiecką aneksję Sudetów w zamian za obietnicę pokoju ze strony Hitlera. Czechosłowacy nie zostali zaproszeni na konferencję i czuli się zdradzeni przez rządy brytyjski i francuski. trzydziestego września tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku brytyjski premier Neville Chamberlain po powrocie z Monachium ogłosił deklarację „Pokój dla naszych czasów”, wierząc, że udało mu się uniknąć wojny. Pokój ten nie trwał jednak długo. W wyniku porozumienia monachijskiego przywódcy demokratycznego rządu Czechosłowacji podali się do dymisji. Prezydent Benesz wyjechał z kraju do Francji, a Słowacji przyznano znaczną autonomię.
W tym czasie Jozef Tiso był już liderem Słowackiej Partii Ludowej Hlinki, ponieważ Andrej Hlinka zmarł w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, zaledwie kilka tygodni przed konferencją monachijską. czternastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Jozef Tiso został premierem pierwszej Republiki Słowackiej, która do tego czasu była częścią Czechosłowacji, jako autonomiczne państwo słowackie. Dzień później, piętnastego marca, nazistowskie Niemcy najechały i zajęły czeskie prowincje Czech i Moraw, rażąco naruszając układ monachijski. Pod przywództwem Tiso Słowacja stała się nazistowskim państwem marionetkowym, którego zwolennicy ustanowili faszystowską, autorytarną, jednopartyjną dyktaturę, pozostającą pod silnym wpływem separatystycznej katolickiej hierarchii duchowej w polityce wewnętrznej i ściśle sprzymierzoną z nazistowskimi Niemcami. Partią rządzącą była Słowacka Partia Ludowa. Druga wojna światowa rozpoczęła się pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wraz z inwazją na Polskę. W październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Tiso został prezydentem pierwszej Republiki Słowackiej i ściśle współpracował z nazistowskim reżimem. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku uchwalono pierwszą ustawę o aryzacji, która oznaczała konfiskatę mienia należącego do Żydów i wykluczenie ich z gospodarki. Było to uzasadnione stereotypem i wzmocnione przez propagandę, że Żydzi zdobyli swoje bogactwo poprzez uciskanie Słowaków. W połowie lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, wkrótce po upadku Francji, Adolf Hitler zaprosił Tiso na szczyt w Salzburgu. Powodem było to, że po tym jak w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Słowacja zrzekła się znacznej części swojej polityki zagranicznej i autonomii wojskowej na rzecz Niemiec w zamian za gwarancje graniczne i pomoc gospodarczą. Frakcja Słowackiej Partii Ludowej, która składała się z intelektualistów skupionych wokół czasopisma Nastup, sprzeciwiała się naśladowaniu Niemiec i nalegała na niezależną politykę zagraniczną. Niemcy dążyły do usunięcia grupy Nastupa z wpływowych stanowisk. Obok Nastupa istniały dwie inne frakcje Słowackiej Partii Ludowej. Radykalny odłam kierowany przez słowackiego premiera Wojtecha Tukę, który również wziął udział w konferencji w Salzburgu, oraz odłam klerykalny, kierowany przez prezydenta Jozefa Tiso.
dwudziestego ósmego lipca Tiso spotkał się najpierw prywatnie z niemieckim ministrem spraw zagranicznych Joachimem von Ribbentropem, który poinformował Słowaków, że Niemcy uważają Słowację za swój Lebensraum, czyli przestrzeń życiową, a zatem uzasadnioną ingerencję w wewnętrzne sprawy Słowacji. Jozef Tiso spotkał się następnie z Adolfem Hitlerem, który wyjaśnił mu, że niezastosowanie się do jego zaleceń pozostawi państwo słowackie na łasce Węgier, unieważniając gwarancje ochronne z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Węgry zaanektowały już terytorium południowej Słowacji jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Rezultatem konferencji w Salzburgu było to, że Słowacy zgodzili się zastąpić wpływowych zwolenników Nastupa niezawodnie proniemieckimi radykałami, a państwo słowackie stało się silniej zorientowane na Niemcy, zwłaszcza w obszarze działań antyżydowskich. Innym rezultatem było mianowanie różnych niemieckich doradców na Słowacji. dziewiątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku rząd Tiso uchwalił kodeks żydowski oparty na niemieckich ustawach norymberskich. Rządowa propaganda chwaliła się, że kodeks żydowski był najsurowszym zbiorem antyżydowskich przepisów w Europie. Prawo to definitywnie wykluczało Żydów z życia publicznego, ograniczając godziny, w których mogli podróżować i robić zakupy, a także wykluczając ich z klubów, organizacji i wydarzeń publicznych. Znacząco ograniczyło również ich życie osobiste i prawa własności. Była to zapowiedź deportacji Żydów do obozów zagłady. Według spisu ludności z piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku na Słowacji żyło osiemdziesiąt dziewięć tysięcy Żydów. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku państwo słowackie podpisało umowę z Niemcami, która zezwalała na deportację słowackich Żydów. Między marcem a październikiem tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku około pięćdziesiąt osiem tysięcy słowackich Żydów zostało skoncentrowanych w utworzonych przez siebie obozach pracy i obozach koncentracyjnych, głównie w obozach Sereć, Nowaki i Wychnie. Następnie słowackie władze przetransportowały Żydów do granicy Generalnego Gubernatorstwa lub Rzeszy Niemieckiej i przekazały ich niemieckiej S S i policji. Jedną z głównych sił stojących za deportacją słowackich Żydów do nazistowskich obozów koncentracyjnych w okupowanej przez Niemców Polsce był Wojtech Tuka, słowacki premier. Praktycznie wszyscy deportowani słowaccy Żydzi zostali zabici w Auschwitz, Majdanku, Sobiborze i innych miejscach w okupowanej przez Niemców Polsce. Tylko trzystu z nich przeżyło. Wśród nich byli Alfred Wetzler i Rudolf Vrba, którzy uciekli z Auschwitz wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i sporządzili pierwszy szczegółowy raport na temat działań w obozie, który został rozpowszechniony na Zachodzie.
Żydzi, którzy nie zostali deportowani, otrzymali prezydencki wyjątek, ponieważ byli kluczowi dla gospodarki wojennej. Podczas prezydentury Tiso państwo słowackie zapłaciło Niemcom pięćset Reichsmark za każdego deportowanego Żyda, za coś, co nazwano przekwalifikowaniem i zakwaterowaniem. W sumie państwo słowackie zapłaciło nazistowskim Niemcom dziesięć milionów marek Rzeszy za zamordowanie swoich obywateli, słowackich Żydów w nazistowskich obozach zagłady. Podczas deportacji około sześciu tysięcy słowackich Żydów uciekło na Węgry. Kiedy nuncjusz papieski poinformował rząd Tiso, że władze niemieckie mordują słowackich Żydów w okupowanej przez Niemców Polsce, prezydent Słowacji wahał się, a następnie odmówił deportacji pozostałych dwudziestu czterech tysięcy Żydów na Słowacji jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Sytuacja zmieniła się wraz z wybuchem Słowackiego Powstania Narodowego dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, kiedy słowackie komunistyczne i niekomunistyczne podziemie powstało przeciwko reżimowi Tiso, gdy wojska radzieckie wkroczyły na sąsiednią Ruś Podkarpacką. Ponieważ rząd Tiso nie był w stanie stłumić powstania, do akcji wkroczyły wojska niemieckie. Einsatzgruppe H, nazistowskie mobilne szwadrony śmierci, których zadaniem było łapanie i zabijanie lub deportowanie pozostałych słowackich Żydów, towarzyszyły Wehrmachtowi, niemieckim siłom zbrojnym na Słowacji. Od września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do końca tego roku niemieckie jednostki deportowały około dwunastu tysięcy sześciuset słowackich Żydów, z których większość trafiła do Auschwitz, Theresienstadt i innych obozów w Niemczech. Tylko około połowa z nich przeżyła. Kilka tysięcy Żydów, którzy zostali złapani podczas ukrywania się lub walki z partyzantami na Słowacji, zostało zabitych przez niemieckie i słowackie oddziały Gwardii Hlinki. Słowackie Powstanie Narodowe trwało od sierpnia do dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. trzydziestego października tego samego roku Jozef Tiso osobiście odznaczył w Bańskiej Bystrzycy na Słowacji niemieckich żołnierzy, którzy walczyli w powstaniu. Jednym z odznaczonych był Oskar Dirlewanger, jeden z najbardziej znanych oprawców zbrodniczego reżimu nazistowskiego, którego oddział terroryzował ludność cywilną i dopuszczał się niewyobrażalnych okrucieństw, głównie w Polsce i na Białorusi.
W sumie władze niemieckie i słowackie deportowały ze Słowacji ponad siedemdziesiąt tysięcy Żydów. Niemcy zamordowali ponad sześćdziesiąt tysięcy z nich. Pod koniec Holokaustu zamordowano ponad dwie trzecie z osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy Żydów mieszkających na Słowacji. Kiedy Armia Czerwona podbiła ostatnie części Słowacji, Jozef Tiso uciekł przez Austrię do Niemiec, gdzie ukrywał się z fałszywymi dokumentami tożsamości pod przybranym nazwiskiem doktor Józef Taborski. Po schwytaniu przez siły amerykańskie w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Tiso został ekstradowany do Czechosłowacji w październiku tego samego roku. Proces Jozefa Tiso rozpoczął się drugiego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Według prokuratora, kiedy Tiso pokazano nagrania z obozów koncentracyjnych, był obojętny, patrzył w bok lub w ziemię. Nie okazał skruchy i odmówił złożenia oświadczenia potępiającego zbrodnie nazistowskich Niemiec, uzasadniając, że gdyby potępił cokolwiek, co zrobili Niemcy lub współczuł ofiarom, powiedzieliby, że się załamał i przyznał do winy. Dodał, że gdyby sytuacja się powtórzyła, zachowałby się w ten sam sposób. piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku Czechosłowacki Sąd Narodowy uznał Jozefa Tiso za odpowiedzialnego za szereg przestępstw, w tym za zatwierdzenie kodeksu żydowskiego, wywłaszczenie majątków Żydów i zatwierdzenie deportacji prawie pięćdziesięciu ośmiu tysięcy słowackich Żydów do nazistowskich obozów koncentracyjnych w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku i skazał go na śmierć przez powieszenie. W noc poprzedzającą egzekucję Tiso powiedział, że czuje się jak męczennik narodu słowackiego. Miał pięćdziesiąt dziewięć lat, gdy został stracony osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku w Bratysławie. Idąc na szubienicę, miał na sobie strój duchowny. Według ówczesnej prasy Tiso został uznany za zmarłego przez lekarza siedem minut po rozpoczęciu egzekucji. Ten moment zapoczątkował legendy i mity otaczające proces i jego śmierć. Mimo że czechosłowacki rząd pochował go potajemnie, aby uniknąć przekształcenia jego grobu w świątynię, skrajnie prawicowi zwolennicy Tiso wkrótce zidentyfikowali grób w Bratysławie. Kilkadziesiąt lat później ciało Tiso zostało ekshumowane i pochowane w katedrze w Nitrze zgodnie z prawem kanonicznym. Dziś wielu ogłasza Tiso męczennikiem, który poświęcił swoje życie za wiarę i naród, przedstawiając go jako niewinną ofiarę komunizmu i świętego.
Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.